8 grudnia w hali sportowej Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego w Łasku odbyły się Mistrzostwa Polski Karate Shidokan. Do walk przystąpiło 134 zawodników z 7 miast Polski oraz reprezentacje z Czech i Litwy. Rywalizowali w czterech formułach startowych: kata, kalaki, sumo grappling i karate. Jak długo trenujesz?
Około od 4-3 lat.
Co sprawiło, że się zainteresowałeś tą dyscypliną?
Walki, takie ogólne dyscyplina sportowa, walki.
Co jest najważniejsze w takiej walce? Na co trzeba uważać?
Jakby na kopnięcie na głowę, na takie podcięcia i tak dalej.
Powiedz mi proszę, czemu się zainteresowałeś tym sportem?
Bo chciałem się nauczyć samoobrony i mieć motywację żeby poprawić swoje zdrowie fizyczne.
No rozumiem. Ale powiedz mi, co w tym jest takiego fajnego? Bo to jest sport kontaktowy, może ktoś ci zrobić krzywdę.
Lubię napięcie przed walką, adrenalinę i rywalizację.
A jakie jest twoje marzenie? W ogóle wiążesz swoją przyszłość z tym sportem?
Możliwe, może. Chyba wiążę.
A już jesteś po walce?
Tak, po dwóch.
Po dwóch, no jaki był ich wynik?
Obie wygrałem.
Jest pan zadowolony z tego, że syn ćwiczy, trenuje tę dyscyplinę?
Jak najbardziej jestem zadowolony, tym bardziej to jest jego jedna z nielicznych aktywności fizycznych, bo z reguły spędza czas przy komputerze, także dobrze, że coś robi po prostu fizycznie, tak?
Ale to pan go zachęcił, czy on sam?
Najpierw miał basen, zrezygnował z basenu, a później tak chyba nawet sam po prostu tak powiedział, że może karate, no i akurat tak się złożyło, że trenuje karate już 2 lata.
Dwie walki wygrane, ojciec dumny.
No jak najbardziej.
Myślę, że to jest coś takiego, co zawsze lubiłam robić i te walki zawsze są takie dla mnie ważne w życiu, pokazują, bo to jest coś, co ja kocham robić po prostu i bałam się z Zosią walczyć, bo już w tamtym roku walczyłyśmy i ona jest bardzo dobrze nauczona, ma świetne techniki, naprawdę bardzo dobrze się bije, ale cieszę się, że wygrałam, bo długo trenowałam do tych zawodów, strasznie długo.
Takie zawody hartują psychikę również?
Tak, bardzo, bo jednak ten stres, który jest przed walką, jak się nie wie, z kim się walczy i później jest taki nagły stres, że z kim będę walczyć, się tak nagle dowiadujemy i to tak z jednej strony tak wchodzi na psychikę, że jest ten stres, strach, że co będzie, co mam zrobić, że nie wiadomo, ale z drugiej strony też podtrzymuje na duchu, że no dam radę, dam radę, wygram, postaram się, zrobię jak najlepiej i na przykład no w nocy nie zmrużyłam oka, bo się tak stresowałam, ale już jest po walce, jeszcze tylko finałowa.
A co w tym sporcie jest najpiękniejsze?
Myślę, że znajomości z ludźmi, to, że można spędzać z nimi czas, można ich uczyć, oni też zawsze uczą ciebie, trenerzy też bardzo wspierają i tak naprawdę bez dobrego trenera nie będzie dobrych zawodników i to jest chyba najlepsze.
Założycielem stylu jest Grandmaster 10 Dan Yoshi Soneo z Japonii. Światowa organizacja zrzesza 54 kraje. Shidokan jest zmodernizowanym systemem sztuk walki, składającym się z karate, kickboxingu i grapplingu. Taki system pozwala na wszechstronną rywalizację dla zawodników w różnym wieku i w różnych stylach walki.
Jeśli chodzi o na styl Shidokan, to jest typowo karate, tak, powiązane z elementami klinczu i rzutami. Taki prawdziwy, jeśli chodzi o walki zawodowe, to jest triatlon, czyli walczymy dwie rundy w karate, dwie w kickboxingu i dwie w MMA, ale to już jest na wyższym poziomie profesjonalnym. Mamy też formuły chwytane jak sumo, junior grappling, także wielu sympatyków, można powiedzieć, różnych sztuk walki może rywalizować na naszych zawodach czy turnieju.
No również ci najmłodsi, tak, nawet kilkulatkowie. To też jest sport dla najmłodszych.
Tak, jest duża grupa najmłodszych uczestników, bodajże, nie wiem, 4-5 lat nawet tutaj dzisiaj rywalizowali w tych formułach, może kalaki takiej bardzo bezpiecznej, czy formule w układzie kata, tak? Także mamy przekrój od bodajże 4 roku do 18.
I kilka walk, jedną może masterów, także to też jest takie wyróżnienie dla tych starszych osób, żeby mogły porywalizować w tym naszym turnieju.
Proszę powiedzieć, czy trudno sędziować takie walki?
Ojejku, ja już i startowałem, i sędziowałem bardzo dużo walk. Chodzi o obiektywność, tak? Każda walka jest inna, to nie jest łatwe, można z boku patrzeć inaczej. To wszystko wygląda, nawet jak ja sędziowałem walki i później oglądałem nagranie, to wcale tak to też nie wyglądało. Inaczej widać to w środku, inaczej z zewnątrz, także jest bardzo ciężko podjąć słuszny werdykt, jeśli chodzi o punkty, bo jak jest liczenie czy KO, czy Wazari, czy Ippon, to jest decyzja po prostu, tak?
Zawodnicy z województwa łódzkiego zdobyli aż 15 złotych medali, 12 srebrnych i 14 brązowych. Mistrzostwa były współfinansowane z budżetu samorządu województwa łódzkiego. Patronat nad tym wydarzeniem objął starosta łaski Piotr Wołosz.